Tu nic nie ma, ręce wąsko dam, ręce wąsko i z góry dwa, trzy strzały.
Ej.
Obijaj z góry, uważaj, będzie próbował iść do, do balachy pójdzie, do balachy pójdzie.
Denis, pilnuj czasu, słyszysz?
Minuta. Tak, wąsko ręce.
Pilnuj czasu, bo mi zadzwonił telefon.
Tak, Dobrze. tak jest. Minuta została. Do klatki, do klatki go podeprzyj, do klatki dwa, trzy strzały, do klatki, dojdź. Adaś, odepnij się na palcach z tyłu, podejdź sobie, podejdź do klatki, tak, jeszcze, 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 tak i teraz obijaj. Tylko uważaj cały czas na strzał. Musisz głowę wyciągnąć, dwa, trzy strzały z góry, Adaś, musisz zrobić. Masz przewagę, wygrywasz tą rundę, zaznacz tylko.
Czas Denis jaki.
Prawym uderz, uderz prawym, Adam!
Bo mi Kiero zadzwonił i się przerwało, nie ma tego.
Uważaj się skręcać będzie, ale czujnie, czujnie. Tak, pięknie! Nie daj mu wstać. Dobrze! Dobrze.